Kryzys to moment zwrotny, moment wyboru, czas zmiany, czas zmagania się i walki. Kryzys zawsze jest szansą. Część szósta, ostatnia. Kryzys śmierci. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Od godziny 6 mrok ogarnął całą ziemię, aż do godziny 9. Około godziny 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachtani, to znaczy Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. Słysząc to, niektórzy ze stojących tam mówili: On Eliasza woła. Zaraz też jeden z nich pobiegł i wziąwszy gąbkę, napełnił ją octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Nasz Bóg już więcej nie wytrzymuje. Nasz Bóg czuje się opuszczony. Nasz Bóg umiera. Nasz Bóg doświadcza kryzysu śmierci. Jezus zostaje przybity do krzyża, wisi na nim, uchodzą z niego ostatnie siły i przeżywa stan opuszczenia, totalnej samotności, wręcz zapomnienia. A dowodem na to są słowa: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czy to jest okrzyk rozpaczy? Czy są to słowa pretensji? Wyrzuty? A może pytanie, jak to możliwe, że Syn Boży mówi takie słowa? Przecież On i Ojciec jedno jest. Jak może nie czuć, że Bóg ma go w swojej ręku?
Czy kryzys opuszczenia w momencie śmierci może dotknąć Boga? Tak. Odkąd Bóg stał się człowiekiem, w Jezusie Chrystusie przyjął na siebie 100%. 100% człowieczeństwa. Czyli wszystko, co może nas spotkać w naszym życiu. Wszystko za wyjątkiem grzechu oczywiście. A więc opuszczenie i takie poczucie, że nawet Bóg o tobie nie myśli, że nikt nie przejmuje się twoim losem. Okazuje się, że nie było mu obce, że też doświadczył ciemnej nocy duszy. To dowód na to, że Jezus, stając się człowiekiem, nie wybrał sobie jakiegoś lepszego człowieczeństwa, ulepszonej wersji. Przyjął człowieczeństwo takie, jakie ono jest, takie, jakie dotyka każdego zwykłego człowieka, z cierpieniem, opuszczeniem i śmiercią. I stało się. Nieśmiertelny Bóg umiera. Człowiek zabija Boga. To się nigdy wcześniej w historii, ani nigdy później nie powtórzyło. Jezus umiera przy swoich bliskich, którzy stojąc pod Jego krzyżem, Maryja, Maria Magdalena, umiłowany uczeń Jan, inne kobiety, patrzą bezsilni, jak odchodzi ktoś, kto jest całym ich światem. I nie potrafią się z tym pogodzić. Gdzieś w środku serca też jakiś kawałek nich umiera. Na koniec zostaje pochowany przy pomocy Józefa z Arymatei i grób zamknięto. A kim my jesteśmy w tej historii? Kim my jesteśmy w kryzysie śmierci? Może jesteś kimś, a może byłeś, kto był przy śmierci kogoś ważnego dla siebie. Może tak być, że przychodzisz do szpitalnego łóżka i patrzysz na kogoś, kogo kochasz, jak odchodzi. Jak z dnia na dzień zostaje go coraz mniej.
Jak majaczy, jak traci przytomność, jak cierpi, jak odchodzi. I nic nie możesz zrobić. Jesteś bezsilny. Możesz tylko się modlić, a może właśnie wtedy są te słowa, pretensje do Boga. Czujesz, że cię opuszcza. A może jesteś takim Józefem z Arymatei, który musi wszystko później ogarnąć, że musiałeś pochować kogoś bliskiego i jesteś w żałobie. A może w tej historii jesteśmy Jezusem konającym na krzyżu, który przychodzi z tego świata na tamten, który umiera. Kiedy jesteśmy do Niego podobni? Kiedy umarliśmy duchowo. Kiedy czujesz, że twoja relacja z Bogiem już dawno umarła. Kiedy przychodzisz do kościoła, kiedy modlisz się i mówisz, przecież ja go w ogóle nie czuję. Przecież ja już to w ogóle nie wierzę. Dlaczego ja to robię? To jest bez sensu. Robię to z przyzwyczajenia. To jest jakaś abstrakcja. Może tak być, że te słowa Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, wcale nie będą takie obce. Może gdzieś pobrzmiewają w twoim sercu, w twojej ciemnej duszy, która przeżywa noc. A może dostałeś wyrok, rok czasu, a później rak już zrobi swoje, albo inna choroba. I żyjesz z tą świadomością, że kończysz się, że siły z ciebie uchodzą, że na coraz mniej możesz sobie pozwolić, że życie ci przecieka przez palce i nie potrafisz się z tym pogodzić. I rozbija cię to totalnie. I wiesz, że umierasz. Jak przeżyć kryzys śmierci? Czy w ogóle się da? Zobaczmy, jak Jezus przeszedł ten kryzys.
Może i mówił: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, ale to nie były ostatnie słowa. Przed śmiercią dodał: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. I to jest wskazówka, jak mamy umierać. Czym ma być śmierć? Nie czymś druzgocącym, ale tym momentem, kiedy wpadasz w ramiona Ojca, tego, na którego całe życie czekałeś, tego, w którego całe życie wierzyłeś. Teraz się w końcu z Nim spotkasz. Już nie będziesz musiał w Niego wierzyć. Czy nasze umieranie będzie wpadnięciem w objęcia Ojca? Czy tak o tym myślimy? Czy mamy w sobie tyle zaufania, że skacząc w tą ciemność, jaką jest śmierć, masz pewność, że tam są ramiona, które cię złapią? I możesz powiedzieć z zaufaniem, ale także z pokorą do tajemnicy śmierci: Ojcze, w Twoje ręce powierzam mojego ducha. Od zawsze w nich byłem, więc teraz też będę. I wiem, że mnie nie zostawisz. Nic mnie z Twojej ręki nie może wyrwać, nawet śmierć. A może jesteś tą osobą, która nie potrafi się pozbierać po śmierci czyjejś. Też musisz powiedzieć te słowa. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha jego, jej, tego, kogo właśnie chowasz, kogo pochowałeś, kogo odwiedzasz na cmentarzu. Czasami ludzie trwają w takim zawieszeniu, w żałobie, nieskończonej żałobie, bo nie mają już swojego starego życia, bo ta osoba już nie żyje, a nie mają siły spojrzeć w przyszłość, zacząć budować czegoś na nowo. I tak siedzą, przychodzą i wpatrują się w ten nagrobek i ciągle sobie coś zarzucają. Zamiast żyć na nowo, musisz dać swoim zmarłym odejść. Zaufaj Bogu, że oni są w Jego ręku. Zanurz ich w Bożym miłosierdziu na Eucharystii. Oddaj ich. Daj im odejść w ręce Ojca i zajmij się swoim życiem. Wyjdź z tej niekończącej się żałoby. Po to Chrystus umierał na krzyżu, przeżył śmierć, żeby nas jej nauczyć i dać nam światło na wyjście z tej ciemności.
Moi drodzy, kończymy już dzisiaj rozważania, kazania pasyjne, na których rozważaliśmy kryzysy, które przeżywał nasz Bóg i które my też przeżywamy. Oby kryzys, jakikolwiek by nie był, był dla mnie i dla Ciebie momentem zwrotnym. Momentem, w którym zmieniasz swoje życie. Momentem, który jest zawsze szansą. Aby tak było, to Chrystus musi być naszym Panem, naszym Mistrzem i naszym przewodnikiem. Aby kryzys nas nigdy nie zgniótł, ale przemienił w kogoś, kogo Bóg chce widzieć. Amen.